W kościele, w kościele mój Chrystus jest. Znalazł i już nie był sam. Jak rozpoznać mam Chrystusa, gdzie go On czeka cię? Jak rozpoznać mam Chrystusa, gdzie go szukać mam? Pomóż mi.
W Kanie nastąpiła przemiana wody w wino, wówczas kiedy zabrakło już wina na weselu w Kanie. A był tam Jezus z Maryją i z uczniami.
Z drugiej strony jest po drugiej stronie drugi.
No tutaj jeden na drugim.
No to co tu czekać, no to...
Idziemy po wino.
Królowej anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej strój, jej serca w ofierze składajmy. Ze łzami wołajmy doń. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź ty zawsze Matką nam. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź ty zawsze
Powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą, i napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus tutaj, w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Następnie On, Jego matka, bracia i uczniowie Jego udali się do Kafarnaum, gdzie pozostali kilka dni. I małżeństwo jest płaszczyzną i możliwością do realizowania tego Bożego zamiaru. I to w małżeństwie ludzie mają stać się świętymi indywidualnie i razem we wspólnocie.
W dzisiejszych czasach znamy już świętych małżonków ogłoszonych przez Jana Pawła II, wyniesionych na ołtarze. Są takie przykłady właśnie po to, żebyśmy wiedzieli, że ta droga życia małżeńskiego ma ogromny sens w Bożym zamyśle zbawienia.
To jest niespodzianka, będziecie próbować wina, dwa gatunki.
O. Oto pytanie próbowałem.
Jedno będzie żydowskie, drugie z Kany. I wy wybieracie, co kupujecie. Moi drodzy, wejdźcie do środka. Będzie prezentacja i niespodzianka, degustacja.
Niespodzianka, to i tak, które kupić.
To dla ciebie wino.